Obraz tej dzielnicy w jednym z francuskich miast mówi sam za siebie. Analiza sytuacji społecznej spowodowała uznanie tej dzielnicy przez władze oświatowe za strefę edukacji priorytetowej. W skrócie francuskim ZEP. Co to oznacza?
La ZEP, c'est une volonté de la part de l'éducation nationale de, enfin, on peut dire ça comme ça, de donner plus à ceux qui ont moins.
ZEP to wyraz woli szkolnictwa państwowego, by dać więcej tym, którzy mają mniej.
Effectivement, nous pouvons constater que sur des populations en difficulté, il y a cumul de problèmes.
Możemy stwierdzić, że wśród ludności będącej w ciężkiej sytuacji następuje kumulacja trudności.
Vous avez cité les problèmes de type sociaux, l'immigration, et on retrouve des concentrations de populations représentant, ayant ces caractéristiques dans des quartiers particuliers, très faciles à déterminer, sur lesquels donc l'éducation nationale fait peser son poids de manière à donner à ces enfants les mêmes chances, si possible, qu'aux autres.
Powstają problemy typu socjalnego związane m.in. z sytuacją imigranta. Stwierdzamy koncentrację takiej ludności o podobnych problemach w pewnych dzielnicach, bardzo łatwych do określenia, na które szkolnictwo państwowe zwraca szczególną uwagę, aby dać dzieciom z tych dzielnic, jeśli to możliwe, te same szanse co innym.
Donc, ce sont des enfants qui additionnent les problèmes.
Są to dzieci, w których sumują się trudności rodziców, bezrobocie i tym podobne.
Problèmes de chômage des parents, cela.
C'est cela, oui. D'ailleurs, pour déterminer les zones d'éducation prioritaire, nous avons une batterie d'indicateurs dont les aspects sociaux, bien sûr, sont mis en avant, à savoir le chômage, le taux d'étrangers, les familles monoparentales, les boursiers.
Tak, zresztą aby określić strefy edukacji priorytetowej, inaczej mówiąc nauczania szczególnego, mamy szereg wskaźników, w których oczywiście sprawy socjalne są na pierwszym miejscu. Bezrobocie, procent cudzoziemców, rodziny niepełne, stypendyści.
Alors les boursiers, ça représente en fait des familles qui ont un manque de moyens financiers.
Stypendyści reprezentują rodziny nie mające dostatecznych środków finansowych na utrzymanie.
Et à côté de ces indicateurs de type social, il faut aussi reconnaître que nous passons au crible la zone à travers l'indicateur de type éducation, éducatif, et par exemple le taux de redoublement, le taux de retard.
Oprócz tego bierzemy dzielnice pod lupę, kierując się wskazówkami typu szkolnego, jak na przykład procent dzieci powtarzających klasy, procent dzieci opóźnionych w edukacji.
C'est vrai que le problème étranger est le problème majeur, mais il faut aussi reconnaître que ces problèmes de type culturel, il n'y a pas que les étrangers qui accumulent ces handicaps.
Prawdą jest, że problem cudzoziemców jest głównym problemem, ale trzeba również przyznać, że problemy typu kulturowego nie dotyczą tylko cudzoziemców.
Il suffit de voir sur certaines D'éducation prioritaire que nous avons ici dans le département du Rhin, exemple Sainte-Marie-aux-Mines, où c'est en fait une vallée dans laquelle il y a eu beaucoup de chômage, la fermeture d'usines de type textile, et c'est une population locale, alsacienne, finalement, avec un petit pourcentage de Turcs qui se retrouvent dans cette vallée, qui fait qu'on a décidé quand même de déterminer là, sur ce site, une zone d'éducation prioritaire, parce que le problème social, même pour les Alsaciens, le manque de moyens, le manque de culture est un gros handicap pour les enfants, parce qu'à l'école, qu'est-ce qu'on fait?
Wystarczy popatrzeć na niektóre strefy nauczania priorytetowego, które mamy tutaj w regionie Renu, na przykład Saint-Marie-aux-Mines, gdzie nastąpiło duże bezrobocie w wyniku zamknięcia fabryk tekstylnych. Jest to ludność lokalna, alzacka, z małym procentem Turków. Brak środków, regres kulturalny stał się problemem socjalnym nawet dla Alzatczyków. Spowodowało to, że postanowiono tam utworzyć ZEP, co jest wielkim handicapem dla tamtejszych dzieci. Bo w szkole trzeba umieć czytać, żeby móc robić postępy.
Il faut savoir lire pour pouvoir progresser, et là, c'est la première vocation sur une zone d'éducation prioritaire.
I jest to nasze pierwsze zadanie w ZEP-ach.
Elle ne touche pas que les étrangers.
I nie dotyczy to tylko cudzoziemców.
Voilà. Donc là, ce qui me paraît intéressant, c'est qu'il y a une pédagogie, ce plus, il faut inventer ce plus dont vous parlez.
To, co się wydaje ciekawe, to pewna pedagogika. Jest to X, które trzeba wymyślić.
Alors, ce plus,
Czym jest to X?
Ce plus, bon, on pourrait, on va pas trop s'étendre là-dessus, c'est plus d'attention auprès de ces enfants pour leur apprendre à lire, pour les apprendre à communiquer, mais donner davantage de travail, entre guillemets, à des enfants qui ont déjà d'énormes difficultés, on passerait à côté de l'essentiel.
To X to więcej uwagi poświęconej tym dzieciom, by nauczyły się czytać, nauczyły porozumiewać się. Ale darować, w cudzysłowie, dzieciom więcej pracy, które i tak już mają ogromne trudności, byłoby ominięciem rzeczy najważniejszej.
Il est nécessaire d'ouvrir leur horizon aussi, et le problème du langage doit être joint tout à fait à un problème d'ouverture et d'ouverture dans toutes les directions.
Konieczne jest, aby otworzyć horyzonty tych dzieci. Problem językowy musi być ściśle związany z problemem otwarcia i to otwarcia na wszystkie strony.
À la fois, il faut sortir ces enfants de leur ghetto, entre guillemets, et les amener dans d'autres milieux, et aussi leur montrer ce que c'est que la culture.
Trzeba wyprowadzić te dzieci z ich getta, prowadzić w inne miejsca, jak również pokazać im, co to jest kultura.
Et on a essentiellement axé l'action autour de la zone sur des aspects culturels.
Szkoły ZEP mają szczególny dostęp do różnych aspektów kultury.
Dla tych dzieci barierą uniemożliwiającą start życiowy stała się nieznajomość języka kraju, w którym się znalazły. Jeśli jej nie pokonają, nie będą miały żadnych szans.
Je m'appelle Pongsuksai Kitiya. Mon nom est Pongsuksai. Mon prénom est Kitiya. Mon père est la thaïlandaise.
Je m'appelle Anna Rymarczyk, je suis polonaise, j'ai 14 ans, je suis en français 6 mois. En France, 6 mois. J'apprends le français au collège d'Aube.
Mon nom prénom Hamidi. Non. Mon nom est Hamidi. Je ne suis pas française, je suis albanaise. Je suis albanaise. 7 mois de La France.
Je suis yougoslave et mon pays s'appelle Yougoslavie.
Mon nom est Gomes Coe, mon prénom est Bruno, je suis brésilien, j'ai 11 ans.
11 quoi?
11 ans.
Ouais, 11 ans.
Je m'appelle Maria Dascolin, je suis sri lankaise. Mon pays est Sri Lanka. Je ne suis pas de nationalité française, je suis de nationalité sri lankaise. J'ai 16 ans.
Je viens de l'Irak, je suis de nationalité irakienne.
Je suis grecque et j'ai 12 ans et je suis en France depuis 2 mois.
À tous, mon prénom est Gabor. J'ai 16 ans et je suis de nationalité hongroise.
Uczę języka francuskiego jako języka obcego.
Mais j'ai une autre fonction, parallèlement, qui consiste à accueillir à l'inspection académique du Bas-Rhin, accueillir les familles étrangères qui ont des enfants, des adolescents, à scolariser dans les collèges.
Mam także inną funkcję, która polega na tym, że zajmuję się z ramienia Inspektoratu Departamentu Dolnego Renu przyjmowaniem rodzin cudzoziemców, którzy mają dzieci, młodzież w wieku szkolnym.
Et nous avons mis en place tout un travail pour recevoir ces familles et orienter ensuite les enfants vers les classes d'accueil.
Ta młodzież po rozmowach z rodzinami i przeprowadzeniu testów jest kierowana do odpowiednich klas.
Dans ce document, Scolarité des adolescents étrangers, vous retrouverez toutes les explications concernant l'accueil et les questions que nous posons aux familles.
W tym dokumencie System szkolny i młodzież cudzoziemska można znaleźć wszystkie wyjaśnienia dotyczące przyjmowania rodzin i zadawanych im pytań.
La question essentielle pour nous est d'arriver à reconstituer la scolarité antérieure de l'enfant dans son pays d'origine.
Dla nas najważniejszą rzeczą jest, by dowiedzieć się, jak przebiegała dotychczasowa nauka danego ucznia w jego kraju.
Et ce que nous avons fait cette année avec les élèves concernant le système scolaire dans les pays d'origine est très intéressant.
W tym roku wraz z uczniami określaliśmy systemy szkolne istniejące w ich krajach.
Ça me permet de mieux voir.
To było bardzo interesujące.
Donc nous reconstituons le passé scolaire de l'enfant dans le pays d'origine et à partir de ce moment-là, nous situons le niveau en mathématiques en référence au système scolaire français, le niveau en mathématiques qu'il doit à peu près avoir acquis.
Dzięki temu mogłam ich lepiej poznać, więc w momencie, kiedy znamy już szkolną przeszłość ucznia, na podstawie testów określamy jego poziom w zakresie matematyki.
Et nous pouvons donc lui donner des tests de mathématiques qui sont traduits en langue étrangère.
Dajemy uczniom testy matematyczne, które są tłumaczone na 21 języków.
Nous avons 27 niveaux de tests et nous avons ces tests traduits en 21 langues.
Mamy 7 poziomów testów. Są one m.in. w językach tureckim i tak dalej.
Il y a turc, arabe, espagnol, portugais, italien, anglais, allemand, serbo-croate, roumain, tamoul, chinois cantonais, rwandais, vietnamien, laotien, cambodgien, persan, ourdou, russe, japonais, hongrois et polonais. Chaque enseignant des classes d'accueil reçoit ce document dans lequel nous écrivons donc l'identité de l'enfant et les résultats qu'il a obtenus aux deux tests de mathématiques qu'il a passés.
Każdy nauczyciel otrzymuje ten dokument, w którym są dane ucznia, a także wyniki, jakie uzyskał z dwóch testów matematycznych.
Donc ça permet à l'enseignant qui accueille cet adolescent de pouvoir lui proposer un niveau de mathématiques qui correspond au niveau qu'il a acquis.
To pozwala nauczycielowi włączyć ucznia do odpowiedniej klasy.
Bonjour, monsieur. Je m'appelle Cécile Martin. Et vous?
Bonjour, moi je m'appelle Bernard Lantier.
Et ici, au collège du Haut-Berg, nous avons 4 classes comme ça.
Tutaj w koleżu Auberg mamy 4 takie klasy i podzieliliśmy je na 4 poziomy.
Et nous avons essayé de faire à peu près 4 niveaux. C'est-à-dire, on a une classe qui s'occupe des élèves sous-scolarisés ou analphabètes.
Do jednej z klas uczęszczają dzieci, które nie chodziły do szkoły lub analfabeci.
Deuxième niveau, c'est là où nous sommes aujourd'hui, c'est-à-dire des élèves qui ont à peu près un niveau CE même.
Do klasy, w której się znajdujemy, uczęszczają dzieci na poziomie zerówki lub pierwszej klasy szkoły podstawowej.
Et ensuite, les élèves qui ont un niveau 6e, 5e, et ensuite des élèves qui ont un niveau 4e, 3e.
Następny poziom to klasa trzecia, czwarta i ostatnia siódma, ósma.
Ont devant eux un an avec 15 heures de français selon le niveau.
Moi uczniowie mają przed sobą rok czasu, by nauczyć się francuskiego.
15 heures à ce niveau-là, mon collègue donc, qui a les analphabètes et les sous-scolarisés, il a 18 heures avec eux.
Uczą się tego języka 15 godzin tygodniowo. Mój kolega, który uczy w klasie, gdzie uczęszczają analfabeci, ma 18 godzin tygodniowo, a klasy o wyższym poziomie tylko 12 godzin w tygodniu.
Et ensuite, donc, les niveaux supérieurs ont plus que 12 heures de français et beaucoup plus de matière, parce que eux, ils n'ont que sport, mathématiques, arts plastiques.
Klasy te mają dużo więcej przedmiotów. Moi uczniowie mają tylko zajęcia sportowe, lekcje matematyki i zajęcia plastyczne.
Alors que les autres élèves essayent déjà d'intégrer un petit peu les cours normaux de géographie, de biologie,
Wyższe klasy próbują powoli zaczynać naukę geografii, biologii, technologii, muzyki.
de technologie, oui, etc. Moi, j'utilise une méthode qui s'appelle En avant la musique.
Posługuję się metodą, która nazywa się Wraz z muzyką.
C'est une méthode de français, français langue étrangère, qui s'adresse à des enfants donc entre 11 et 13 ans.
Jest to metoda nauczania języka francuskiego przeznaczona dla dzieci w wieku od 11 do 13 lat.
Cette méthode comporte donc un livre, ensuite un cahier d'exercices et des cassettes.
Posługuje się podręcznikiem, zeszytem ćwiczeń oraz kasetami.
C'est quelque chose qui nous apporte en tant que professeur beaucoup. Et on en apprend tous les jours avec les élèves.
Uczniowie dają nam wiele, nam profesorom.
Et c'est ça qui est intéressant, c'est leur différence, différence de culture, de langue, tout.
Uczymy się od nich każdego dnia. To, co jest w nich interesujące, to ich zróżnicowanie, zróżnicowanie kulturowe, językowe.
Et donc, en fait, en tant qu'enseignant, nous, on a tout à apprendre.
My, nauczyciele, możemy naprawdę wiele się od nich dowiedzieć, więc jest to rodzaj wymiany między nami a nimi.
Donc, c'est un échange entre eux et nous. Nous, on leur apporte quelque chose, mais eux, ils nous apportent beaucoup plus.
My im coś dajemy, ale myślę, że oni dają nam dużo więcej.
Bonjour Antoine, comment allez-vous?
Ça va, merci. Et vous?
Très bien. Tiens, salut Martine, comment vas-tu?
Bien, merci. Et toi?
Ça va, ça va.
Nauka języka to tylko fragment działań w strefie. Nie wyczerpuje to też problemu wyrównywania startu życiowego, zwłaszcza gdy warunki socjalne i rodzinne wpłynęły już negatywnie na psychikę dziecka. W koleżu Wolf jedną z form terapii są zajęcia teatralne.
Wszystko w porządku, choć ja uważam, że było dobrze.
Ici, c'est une improvisation à partir d'un texte, c'est-à-dire qu'à eux de découvrir le texte, à eux d'identifier les personnages, les lieux, et de recomposer une scène à partir du texte qu'on leur a donné.
To jest improwizacja opierająca się na tekście. Do uczniów należy podzielenie tekstu, zidentyfikowanie postaci, miejsca i ponowne skomponowanie sceny, biorąc za punkt wyjścia tekst, który otrzymali.
Donc c'est la deuxième phase qu'ils sont en train de préparer.
To stawia przed nimi cały szereg problemów.
Ça leur pose toute une série de problèmes.
Najpierw problem stworzenia grupy, ponieważ mają wyznaczony zespół, na przykład 4 uczniów, a oni chcieliby być na przykład w piątkę albo w szóstkę.
D'abord le problème de composition des groupes, que nous on impose 4 élèves, parfois ils ont envie d'être 5, 6. Ils se retrouvent avec des camarades qui n'ont pas forcément envie de retrouver.
Czasami trafiają w grupie na kolegów, z którymi niekoniecznie chcieliby być.
Et là, par exemple, on a un groupe qui est bloqué actuellement parce que les élèves entre eux n'ont pas envie de travailler.
I tak na przykład mamy jedną grupę zablokowaną, ponieważ uczniowie nie mają ochoty pracować razem.
Or, ce sont des élèves qui ont de grandes difficultés de lecture, donc quelquefois on est obligé avec eux de réexpliciter le texte.
A są to uczniowie, którzy mają poważne trudności w czytaniu.
Et ça leur demande de se prendre en charge complètement, parce qu'ils savent que de toute façon, il faut aboutir.
Stąd potrzeba wytłumaczenia im tekstu. To też wymaga od nich, by sami sobie poradzili, bo wiedzą, że muszą z tym dojść wreszcie do końca.
Il faut que dans un quart d'heure, 20 minutes, ils aient quelque chose à proposer à tout le groupe. C'est d'abord tout un mélange d'élèves. Ce sont des élèves qui n'ont pas du tout l'envie de venir
To jest cała różnorodność uczniów. Ci, którzy wyrazili ochotę przychodzenia do atelier teatralnego, nie są uczniami z tych samych klas.
à l'atelier théâtre. Il y a des élèves qui ne sont pas issus des mêmes classes. Donc il y a des élèves issus de très bonnes classes et des élèves issus de classes en difficulté, des élèves en échec qui sont de très bons élèves.
Jedni są z klas bardzo dobrych, inni z takich, w których są trudności, a więc uczniowie, którym się nie powodzi.
Et ce qui est intéressant pour nous, c'est que ça redistribue complètement les choses.
I razem z nimi są uczniowie bardzo dobrzy. Nam chodzi o to, żeby te zajęcia spowodowały jakby inny podział.
Jusque-là, ils ont un jugement de valeur qui est leur résultat scolaire. Et là, on se rend compte que ceux qui n'ont pas de très bons résultats scolaires peuvent parfois donner de très bonnes choses, que dans leur collaboration avec le groupe, ils apportent énormément.
Te dzieci mają jak dotychczas system wartości, który wynika z oceny szkolnej, a tu zdajemy sobie wszyscy sprawę, że uczniowie słabi mogą dokonać naprawdę czegoś dobrego, że we współpracy z grupą wnoszą bardzo dużo.
Donc pour eux, ça relativise les choses. Ça les remet en place, plus par rapport à la vie que simplement le milieu scolaire.
Zachodzi więc inna relatywizacja. To ich umieszcza w innym miejscu, bardziej w realnym życiu niż tylko w życiu szkolnym.
Il y a certains élèves qui ont de véritables blocages, qui chaque fois qu'ils ont un exercice, se referment complètement sur eux-mêmes.
Niektórzy uczniowie, którzy mają prawdziwe zahamowania, ilekroć mają do wykonania jakieś zadanie, zamykają się zupełnie.
Il y a le cas d'une élève qui aujourd'hui a réussi à faire un exercice qu'elle ne fait jamais.
Mamy właśnie dzisiaj przykład uczennicy, która wykonała ćwiczenie, którego nigdy dotąd nie zrobiła.
Quand on demande aux élèves de venir à tour de rôle et de choisir le moment d'intervenir, elle est toujours bloquée, elle est toujours la dernière, on n'arrive pas à la faire agir.
Kiedy mówiliśmy uczniom, żeby przychodzili po kolei i wybrali właściwy moment, żeby wkroczyć do akcji, ona była zawsze zablokowana, zawsze ostatnia.
Aujourd'hui, ça n'a pas été le cas. Donc petit à petit, comme ça, il y a des élèves qui, entraînés par le groupe, réussissent à s'exprimer.
Z trudem zmuszano ją do działania. Dzisiaj już tak nie było. Więc powoli, pod wpływem grupy, udaje się takim uczniom wyrazić się, pokonać to, co ich hamuje.
Praca nad inscenizacją baśni trwa już kilka miesięcy. Nikt się nie śpieszy, bo atelier teatralne nie służy uświetnianiu uroczystości szkolnych, choć przedstawienie w końcu kiedyś się odbędzie.
Są różne sposoby wchodzenia na scenę, wkraczania w akcję. Odniosłam wrażenie, jakby to było przesłuchanie. Tak też można, ale musisz po prostu wiedzieć, co grasz.
Aktorka miejscowego teatru, nauczyciel języka francuskiego i nauczycielka pedagog stanowią stały zespół prowadzący atelier. Przemyślana struktura, wskazująca na złożoność problemów oraz na sposób ich rozwiązywania, dalekie od uproszczeń.
Par rapport à ce que tu as vu, par rapport à ce que tu as vu jouer.
Alors, quand elle fait son entrée, il faudrait qu'elle visite
Kiedy wchodzi, powinna bardziej uważnie obejrzeć miejsce, w którym się znajduje.
plus. Et après, le chat, il faudrait qu'il, quand il est triste parce qu'il dit que c'est la fille de son maître qui va être prise par le dragon, il faudrait qu'il explique un peu aussi que c'est une grande amie, c'est une grande amie à lui.
Na potem, kiedy on jest smutny, kiedy mówi, że to córka jego pana zostanie zabrana przez smoka, trzeba, żeby wyjawił, że ta dziewczynka to jego przyjaciółka.
Et après, ensuite, il faudrait qu'il propose son
Oui, nous connaissons très peu les familles de nos élèves parce qu'elles ne tiennent pas à avoir de rapport avec le collège.
Bardzo mało znamy rodziców naszych uczniów, ponieważ tym rodzicom nie bardzo zależy na utrzymywaniu kontaktów ze szkołą.
Des familles d'origine étrangère qui maîtrisent mal la langue, qui ont une méfiance envers l'école, envers
Są to często rodziny obcokrajowców, którzy nie znają dobrze języka, którzy nie mają zaufania do szkoły, do otwarcia, jakie możemy wnieść poprzez szkołę i na ogół nie udaje nam się nawiązać kontaktu z tymi rodzinami.
l'ouverture qu'on peut apporter par l'école. Et en général, on n'arrive pas à avoir de contact. Il y a un exemple récent, on a proposé d'amener les parents au théâtre avec les élèves parce qu'on va les amener dans une semaine au théâtre.
Mamy też taki nieodległy przykład. Idziemy z dziećmi za tydzień do teatru i zaproponowaliśmy rodzicom przyjście razem z dziećmi.
On a obtenu la réponse positive de deux parents. Ils ont peur.
Otrzymaliśmy dwie odpowiedzi pozytywne.
Je pense que c'est une peur.
Boją się.
Une peur parce qu'ils s'expriment peut-être mal.
Myślę, że jest to obawa, bo wysławiają się źle, nawet przed dziećmi nie chcą się pokazać, bo dzieci już osiągnęły pewien rozwój w kulturze, a czasami jest to po prostu odmowa.
Une peur aussi parce que même par rapport à leurs enfants, ils ne veulent pas montrer que leurs enfants, quelquefois, ont déjà atteint une évolution dans notre culture différente.
Zamykają się sami w sobie, nie chcą. Chciałoby się ich skłonić do wypowiadania się, podejmowania decyzji, ale nawet jeśli chodzi o jakiś wybór dotyczący dzieci, odmawiają.
Et parfois, c'est un refus Parfois, on voudrait les amener plus loin, les aider à faire des choix. Mais même, par exemple, dans les choix pour leurs enfants, ils refusent de les faire. Les choix d'orientation, c'est souvent nous qui les assumons.
Często musimy podejmować decyzje, które należą do rodziców.
Alors nous sommes là en plein centre du quartier des écrivains,
Jesteśmy w Bischheim, w centrum dzielnicy nazwanej Dzielnicą Pisarzy, obok przedszkola.
dans une école maternelle. Alors ce quartier a été rénové en 84.
Ta dzielnica jest odnawiana od 1984 roku.
Nous sommes donc en phase finale de rénovation. Ce quartier, à l'origine, a été construit pour accueillir, après la guerre d'Algérie, les Pieds Noirs.
Jesteśmy w końcowej fazie renowacji.
Mais très vite, cette population s'est dispersée sur le reste de l'Alsace et progressivement, avec l'arrivée des immigrés d'origine maghrébine, turque, ces habitations donc ont servi de support à ces populations.
Dzielnica została zbudowana na przyjęcie po wojnie algierskiej Francuzów urodzonych w Algierii. Ale bardzo szybko ludność ta rozprzestrzeniła się w całej Alzacji i stopniowo wraz z imigracją ludności pochodzenia arabskiego i tureckiego te domy stały się ich domami.
Cela donc aux environs des années 60.
To było w latach 60.
Ces habitations se sont très vite dégradées.
Domy bardzo szybko uległy dewastacji.
Rien n'était prévu Pour les enfants, pas de terrain de sport, pas d'accueil, pas de bibliothèque, rien du tout.
Budując dzielnicę, nie przewidziano też niczego dla dzieci i młodzieży, terenów sportowych, bibliotek, klubów.
Et donc, en 83,
W 1983 roku powstał tu więc DSQ, to znaczy Program Rozwoju Socjalnego Dzielnicy, który pozwolił sfinansować jej renowację i modernizację, by stała się taka, jaką ją w tej chwili widzimy.
s'est mis en place un DSQ, c'est-à-dire un développement social du quartier, qui a permis de financer la rénovation du quartier. Et tel que vous le voyez en ce moment, donc, a permis d'agrandir certains appartements, de passer du 2 pièces aux 3 pièces, du 3 pièces aux 5 pièces, et d'augmenter donc le confort surtout de ces habitations.
To pozwoliło powiększyć niektóre mieszkania, przejść z mieszkania dwupokojowego do trzypokojowego, z trzypokojowego do pięciopokojowego, a przede wszystkim podnieść komfort mieszkań.
D'agrémenter également le décor en plantant beaucoup d'espaces verts, des arbres, en aménageant des espaces de jeu.
Uprzyjemniono otoczenie, zakładając tereny zielone, sadząc drzewa, urządzając boiska, tereny gier i zabaw.
Et c'est donc à l'intérieur de ce quartier également que est née la ZEP en 81.
W tej też dzielnicy powstał w 1981 roku ZEP.
Alors la ZEP, à l'intérieur de ce quartier, eh bien, elle regroupe bien sûr tous les partenaires de l'éducation nationale, comme je l'ai déjà dit, 2 collèges, 4 écoles élémentaires et 3 écoles maternelles, mais également un certain nombre de partenaires sociaux.
Gromadzi on wszystkich partnerów nauczania państwowego. Dwa koleże, 4 szkoły podstawowe i 3 przedszkola oraz pewną liczbę partnerów społecznych.
Et je travaille dans une association de prévention spécialisée. Et ce qui est intéressant, à travers le contrat ZEP qu'on a avec la zone d'éducation prioritaire, nous avons plusieurs types d'activités.
Pracuję w Stowarzyszeniu Prewencji Specjalistycznej na kontrakcie zawartym z ZEP-em. Mamy kilka specjalności. Jedna z nich to nauka walki z laską i kijem oraz boksu francuskiego.
Et une parmi tant d'autres, c'est l'enseignement de la canne et du bâton, et naturellement aussi de la boxe française.
W charakterze trenera tej specjalności występuję dzisiaj w tej sali.
Et c'est à ce titre-là que j'interviens ce matin dans cette classe.
La relation entre l'activité que vous avez ici et les activités que vous avez à l'extérieur.
Jaki jest związek między działalnością prowadzoną w tej sali, a tym, co jest na zewnątrz, związek z życiem?
C'est une relation qui est immédiate, parce que le fait de travailler la boxe française est très intéressant parce que
To jest związek natychmiastowy. Efekt nauczania boksu francuskiego jest bardzo ciekawy, bo tutaj dochodzimy do tego, by dzieci potrafiły się skoncentrować,
là, nous arrivons à ce que les enfants puissent se concentrer, puissent avoir des modèles qui sont des modèles tout à fait justes, de précision, de compétences, de rigueur, de technique.
aby miały do tego wzory, które są dokładnymi wzorami precyzji, kompetencji, rygoru, techniki. I to oczywiście jest bardzo, bardzo ważne w pracy szkolnej.
Et ça, naturellement, pour un travail scolaire, c'est très, très important. Et c'est d'ailleurs un excellent complément, et ce dont je me suis assuré auprès des enseignants qui en sont tout à fait satisfaits.
Jest to też doskonały dodatek do wychowania szkolnego, o czym się przekonałem w rozmowach z nauczycielami, którzy są bardzo z tego zadowoleni.
Côté aussi défoulement dans le sport, plutôt que défoulement dans l'agression.
Jest też aspekt rozładowania się w sporcie zamiast wyładowania się w agresji.
Ben, écoutez, ce qui est très important, c'est que, comme le geste en boxe française est un geste qui est très Automatiquement, l'agressivité ne peut sortir qu'à travers une codification.
Ruch w boksie francuskim jest ruchem bardzo zakodowanym. Agresywność więc może ujawnić się tylko w sposób zakodowany. Po uzyskaniu właściwego rygoru i techniki dziecko może wyrazić swoje emocje atakując, ale będzie to robić według zasad sztuki, kontrolując jednocześnie siłę uderzenia.
Donc, après avoir acquis une rigueur et une technique juste, l'enfant peut s'exprimer et arriver à faire des assauts dans les règles de l'art, tout en contrôlant la puissance de sa touche. Donc, l'agressivité ne peut être que canalisée.
Agresywność może być tylko skanalizowana.
Donc la bibliothèque de l'association Livre se situe dans un grand ensemble, une banlieue donc de Strasbourg,
Biblioteka znajduje się w wielkim zespole socjalno-kulturalnym na przedmieściu leżącym na granicy Bischheim i Strasburga.
sur deux villes, à Schiltigheim et à Bischheim. Alors c'est une bibliothèque d'association parce qu'au départ, en fait, ce sont des écoles qui sont autour de ce grand quartier, plus un service de prévention, plus un centre social, donc plus le soutien donc aussi des deux villes qui ont permis la création de la bibliothèque.
Biblioteka tworzy stowarzyszenie ze szkołami znajdującymi się w tej dzielnicy, z centrum prewencyjnym i z centrum socjalnym oraz korzysta z pomocy obu miast, założycieli tej placówki.
Bibliothèque tout à fait son sens dans la ZEP.
Ta biblioteka spełnia swoją rolę w ZEP-ie. Jednym z celów ZEP-u to zadbać o życiowe powodzenie dzieci i sądzę, że powodzenie to wiąże się z umiejętnością czytania.
Un des objectifs de la ZEP, c'est de promouvoir la réussite des enfants, et je crois que la réussite des enfants passe quelque part par la lecture. Or, on avait, donc, avant la création de l'association Livre, on avait remarqué qu'au niveau du quartier, les enfants disposaient de très peu de livres.
Przed stworzeniem tego stowarzyszenia pod nazwą Książka zauważaliśmy, że dzieci w tej dzielnicy miały bardzo mało książek do dyspozycji.
Donc, je crois que c'était une volonté de mettre
Et là-bas, il y a de ça très très longtemps, eh bien, il était un vieillard qui vivait, il vivait tout seul dans une cabane assez éloignée du village.
Dawno, dawno temu był sobie starzec, który żył sam w szałasie, dość daleko od wsi.
Il vivait seul, mais heureusement pour lui, qu'il avait une petite fille, une petite fille qui s'appelait Aïcha, et qui tous les jours, venait le voir pour lui apporter quelques galettes et lui apporter un plat de couscous.
Żył sam, ale na szczęście miał małą przyjaciółkę, dziewczynkę, która codziennie przychodziła do niego, aby mu przynieść kilka placuszków i kuskus.
Et puis elle rentre tout dans sa gorge et lui rate le
Jest to kwestia sprawiedliwości.
Moins, c'est aussi, je pense, un investissement que l'on fait parce qu'en donnant ce plus à ce moment-là, on prévient en quelque sorte des problèmes ultérieurs qui pèseront plus lourd encore sur la société.
Jest to także inwestycja, która pozwala zabezpieczyć się przed przyszłymi problemami, które obciążyłyby społeczeństwo bardziej niż to, co się robi w ZEP-ach.
Mais vous avez tout à l'heure posé une excellente question. Je crois que ce qui se fait en ZEP a été, depuis la création des ZEP, a eu valeur en quelque sorte de laboratoire.
Jednak to, co się robi w ZEP-ach, jest również pewnego rodzaju laboratorium.
C'est-à-dire que c'est par exemple en ZEP qu'est née, je pense, l'idée de projet qui s'est après très vite étendue à tous les collèges et qui est devenu...
To znaczy, że w ZEP-ach powstała pewna myśl, projekt, który bardzo szybko rozprzestrzenił się we wszystkich szkołach.
Donc, il y aurait un autre Exemple, c'est l'exemple du partenariat avec en particulier le monde associatif qui a été expérimenté surtout en zone d'éducation prioritaire et qui a donné lieu ensuite, par exemple, à ce qu'on appelle aujourd'hui les contrats d'aménagement du temps de l'enfant, qui étaient en 85, il me semble, les résultats d'une circulaire conjointe signée par le ministre M.
Drugi przykład to partnerstwo ze środowiskiem bliskim szkole, w czym ZEP-y zdobyły szczególnie duże doświadczenie. Pozwoliło to na tak zwane zagospodarowanie czasu dziecka. Było to następstwo okulnika ministra do spraw młodzieży i sportu, który zobowiązywał nauczycieli oraz instytucje i organizacje do tego, by dziecko prowadzone jednocześnie przez animatorów życia kulturalnego i sportowego, a także przez swego nauczyciela, znalazło w szkole takie formy swojej działalności, które będzie mogło potem kontynuować w klubach, bądź nadal w szkole, albo też w stowarzyszeniach w dzielnicy.
Calma, le ministre Calma, ministre de la Jeunesse et des Sports, et qui consistait précisément à faire prendre en charge par les instituteurs et le monde associatif déjà le temps de l'enfant, de façon à ce que l'enfant trouve à l'école, mené conjointement par des animateurs du monde sportif ou culturel et par son maître, des activités qu'il allait pouvoir trouver après, dans le prolongement de l'école, soit à l'école, soit dans les clubs ou associations du quartier.
I to, co najpierw zostało wypróbowane w ZEP-ach, rozpowszechniło się na cały kraj.
Et ce qui avait été, disons, vécu dans un premier temps en ZEP a été généralisé à l'ensemble du territoire.